Gdybym miał stawiać, gdybym musiał stawiać, to postawiłbym na to, że nieruchomości póki co dalej będą jeszcze
Czy jak powiedziałeś o tych urzędnikach, czy jest coś, co jakoś, jak możemy się przygotować na kontrolę, bądź... A powiedz mi, na ile rząd i R P, Rada Polityki Pieniężnej ma faktyczny wpływ na inflację? I historia też pokazuje, że czasami nawet takie podwyżki mogły wywrócić kraj. Czy ty myślisz, że ludzie mogą wyjść wreszcie na ulicę i no, zbuntować się? No bo, no bo czy jest coś, co byś poradził pracownikom etatowym, jak optymalizować podatki? To jest tak, że rzeczywiście robi się to po to, żeby szukać luk i kom-, można było różnie interpretować te przepisy?
zdrowiem. Idealny, czy taki półśrodek, jaki można zrobić, takie mikropłatności rzędu pięciu, dziesięciu, piętnastu złotych za skorzystanie z lekarza, za dzień pobytu w szpitalu, czy za jakieś badanie, bo wtedy ludzie się chociaż chwilę zastanowią, czy te pięć złotych to
Cokolwiek robisz, rób to w dobrym stylu. Lancerto, partner biznes misji.
Miłego oglądania życzy skup mieszkań kropka p l. Bezpłatna wycena i odkup gotówkowy nawet w trzy dni.
A czy C I T estoński ma jakieś ukryte według Ciebie p-, problemy, wady jakieś? Kruczki, których...
Czy ma tych wad już znacznie mniej, bo w tej wersji, która obowiązywała do końca dwudziestego pierwszego roku, to miał same wady. Teraz zostało już tylko kilka wad. Ten obowiązek utrzymywania pracowników, trochę skomplikowana procedura wejścia na C I T estoński, bo tam są te dwa podatki, od wejścia, od przekształcenia. Jest to trochę złożone. Do tego tam są, jest ukryty zysk, takie pojęcie charakterystyczne tylko i wyłącznie dla C I T u estońskiego. Jeżeli czynimy jakieś wydatki, które tak naprawdę mają na celu wy-, wyjęcie pieniędzy ze spółki, na przykład wystawiamy faktury na rzecz spółki na, na C I T estońskim, albo y, płacimy sobie odsetki od pożyczki y, udzielonej takiej spółce, no to od tego musimy zapłacić podatek, czyli na normalnej spółce z o o. Jeżeli robimy na przykład wydatki na reprezentację, no to one nie są kosztem uzyskania przychodu, ale możemy je z pieniędzy spółki kupić. Jeżeli jednak zrobimy coś takiego na C I T estońskim, to zapłacimy od tego podatek od ukrytego zysku.
Mhm. Em, powiedz mi, y, zatem jestem bardzo ciekawy, jakie, y, według Ciebie w przyszłości, w perspektywie następnych lat zawody mają przyszłość? Mówię trochę pod kątem po-, doradcy podatkowego, bo czy myślisz, że to jest dobra ścieżka kariery dla ludzi?
Najlepsza możliwa. Nikt nie ma tak dobrze pod obecnymi rządami jak doradcy podatkowi. Ostatnio właśnie rozmawiałem z jednym lekarzem i doszliśmy do wniosku, że ani on, ani ja nigdy pracy nie stracimy, bo co jest pewne w naszym życiu? Dwie rzeczy: śmierć i podatki. Ludzie zawsze będą musieli płacić podatki i zawsze będą chorować, stąd lekarze i doradcy podatkowi zawsze będą mieli pracę.
I chyba szczególnie w Polsce przy tym, co się dzieje, bo mówiąc, że ten Nowy Ład ma rzeczywiście taką kupę kartek w porównaniu, gdzie inne kraje mają naprawdę mało. I czy to jest tak, że rzeczywiście robi się to po to, żeby szukać luk i kom-, można było różnie interpretować te przepisy?
To znaczy, nie wiem, czy przepisy się robi skomplikowane po to, żeby szukać w nich luk, ale no tak to niestety albo i na szczęście wygląda. Jak tylko pojawiają się nowe przepisy, to my pierwsze co robimy, to szukamy w nich luk, bo z tego żyjemy, więc te mechanizmy na obejście Nowego Ładu to my mamy opracowane od wakacji. Niektóre od wczesnej jesieni, jeszcze zanim zostały opublikowane, to już widzieliśmy w nich luki, z których oczywiście większość nie została naprawiona. O części ministerstwo już wie, a nie części to się dopiero za jakiś czas dowiedzą.
A powiedz mi, na ile rząd i R P, Rada Polityki Pieniężnej ma faktyczny wpływ na inflację i czy, czy, czy co w ogóle o tym sądzisz dzisiaj?
Znaczy, nie mają oczywiście całkowitej kontroli nad inflacją. Możemy podzielić tą inflację jakby na dwa elementy. Mamy taką inflację, która przychodzi do nas z zagranicy, tak? Wynikającą z cen energii, cen surowców. To są rzeczy, nad którymi naprawdę nie mamy kontroli, tak? Ale są rzeczy takie wynikające z naszej polityki wewnętrznej, nad czym już mamy kontrolę. Wysokość stopy procentowej na przykład, albo wydajność pracy, albo polityka fiskalna, podatki, świadczenia socjalne. I Polska swoją inflację taką, tą załóżmy wewnętrzną, hodowaną samodzielnie przez Polaków, to sobie hoduje od dobrych pięciu lat tak naprawdę. Od wielu lat mamy zaniżone stopy procentowe, mamy to zniechęcanie do pracy, mamy te transfery pieniężne. Ta inflacja znikąd się nie wzięła. I faktem jest, że jeżeli na to, co się działo w Polsce od lat, nałożyliśmy teraz to, co się teraz wydarzyło na całym świecie, no to inflacja zrobiła się prawie dziesięcioprocentowa. I część tego to oczywiście nie jest nasza wina, to przyszło z zagranicy, ale dobre kilka punktów procentowych z tego to jest wyhodowana w Polsce polska inflacja.
Hmm. Przejdźmy do e, pracowników etatowych. Dużo osób pracuje w korporacjach, znajdujemy się też w pięknym biurowcu i czy jest coś, co dzisiaj taki pracownik etatowy, który przez Nowy Ład dużo traci jednak, mówimy o tych, co wpadają już w te progi, czy jest coś, co mógłby zrobić, bo no nie może de facto odliczać sobie za bardzo rzeczy i czy jest coś, co byś poradził pracownikom etatowym, jak optymalizować podatki w Nowym Ładzie, być może w ogóle, no będąc na etacie?
W niektórych branżach można pomyśleć o pięćdziesięcioprocentowych kosztach uzyskania przychodu, które sprawiają, że podatek dochodowy płacimy trochę niższy, ale tam trzeba mieć ten element pracy twórczej swojej pracy. To jest na przykład dla programistów również dobre, czy dla ludzi, którzy właśnie jakieś dzieła wytwarzają w trakcie swojej umowy o pracę. No natomiast nie ma co ukrywać, że w zasadzie najlepszą rzeczą, jakie takie osoby mogą zrobić, to się zwolnić i przejść na B dwa B.
No tak, ale czasami po prostu się nie da, wiesz.
To trzeba wtedy płacić wysokie podatki.
Okej, to jest odpowiedź. A zmiany podatkowe w takim razie, jakie według Ciebie byłyby najoptymalniejsze podatki do prowadzenia biznesu?
Niskie i proste.
Ta stawka naprawdę nie jest tutaj kluczowa. Czy ten podatek jest osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa czy piętnaście procent, nie jest kluczowe. Podatki i tak finalnie są przerzucane na, na konsumentów. Ważne jest to, żeby ten podatek był prosty i żeby się bez przerwy nie zmieniał. Jeżeli ja planuję jakąś inwestycję na kilka lat, to nie chcę w trzecim roku być zaskoczony tym, że zabiorą mi nagle amortyzację mojej nieruchomości, albo że zwiększą mi podatek dochodowy, nałożą jakąś składkę zdrowotną, czy wymyślą cokolwiek jeszcze innego, bo mi cały biznesplan wtedy siada. Nie chcę się inwestować w takim otoczeniu. Zresztą ja dużo czasu poświęcam na rozmowę z klientami, czyli przedsiębiorcami. Oni naprawdę nie powinni rozmawiać ze mną. Oni powinni szukać w tym czasie nowych klientów, doskonalić swoje procesy, wygryzać konkurencję z rynku, uczyć się czegoś nowego, a nie zajmować się podatkami. Odciągamy ludzi od kreatywnej, potrzebnej, produktywnej pracy i każemy im siedzieć w papierkach z doradcami podatkowymi. To jest olbrzymie marnotrawstwo. Wszyscy przerzucamy ten papier z kupki na kupkę i to cała para idzie w gwizdek. P K B od tego sensownie nie rośnie, nam się żyje wcale nie lepiej. Znaczy mi się lepiej żyje, ale to nie chodzi o to, żeby mi się dobrze żyło, tylko żeby wszystkim się w tym kraju dobrze żyło. Stąd ważne jest to, żeby przepisy były stabilne, bo jeżeli przepis jest nawet zły, ale stabilny, to po kilku latach wszyscy go już znają, wiedzą, jak go obchodzić, wiedzą, jak do tego podchodzić. Mamy ustaloną linię orzeczniczą, urzędy wiedzą, jak ten przepis należy stosować i nikt sobie krzywdy nie zrobi. Natomiast jeżeli ten przepis się co roku zmienia, to tak naprawdę nikt nie wie, jak należy go stosować. Nowy przepis na ogół jest bardzo nieprecyzyjny, trzeba go obudować interpretacjami, objaśnieniami, wyrokami. Dopiero po kilku latach wiemy, o co chodzi, a on wtedy znowu się zmienia i cała zabawa rusza od początku.
Mhm. A w takim razie, czy jak powiedziałeś o tych urzędnikach, czy jest coś, co jakoś, jak możemy się przygotować na kontrolę, bądź nawet jak no mamy, wiesz, telefon, albo że będzie kontrola, albo chcemy iść rozmawiać z urzędnikami, bo czasami się zdarza, przychodzisz do urzędu, ktoś powie, nie da się i koniec. <laughs> Albo że no jest kontrola i jak, jak, czy jest coś, na co możemy się przygotować, żeby mieć jakiś taki, nie wiem, baseline, przychodzi kontrola, ale my halo, halo.
Czy zależy jaka kontrola, są różne z zusu, z V A T u, z podatku dochodowego. Ja tu nie powiem kilku rzeczy, które trzeba zrobić, no trzeba mieć po prostu księgowość prowadzoną zgodnie z przepisami, tak? Nie wrzucać w koszty rzeczy, które nie są kosztami uzyskania przychodu. Jeżeli za coś płacimy, to musimy mieć pod to fakturę. No są takie generalne rzeczy, każdy to wie. To trzeba mieć po prostu porządek w papierach. To wtedy będzie dla kontroli bez problemu.
A powiedz mi, jest, jest przedsiębiorca, który zamierza prowadzić kompleks turystyczny, pracując gdzieś jeszcze na etacie i dodatkowo mając firmę. I jak ty poleciłbyś mu formę rozliczenia się z najmu, z budowy takiego kompleksu i tak dalej?
Czy to są pytania w rodzaju, byś pytał lekarza, że przychodzi do ciebie człowiek i boli go głowa, co mu powiesz? No to tak nie działa, trzeba człowieka zbadać, tak? I ja na podstawie tak ogólnych informacji nie jestem w stanie postawić diagnozy, musiałbym się dowiedzieć czegoś więcej. Na przykład ważne jest to, czy ten budynek ma być budowany na kredyt, czy też z oszczędności.
Z oszczędności.
Jeżeli jest budowany z oszczędności, pytanie, czy ma być wynajmowany, czy tam mają jakieś, jakieś inne usługi jeszcze być.
Wyna- wynajem.
Jeżeli wynajmowany i budowany z oszczędności, to mamy mało kosztów, to prawdopodobnie powinniśmy na ryczałcie go wynajmować, tak?
Ale może jakieś inne okoliczności wpłyną na to, że to nie powinno być takie proste. Trzeba policzyć podatek od nieruchomości w zależności od powierzchni tego. To nie jest proste. Praca doradcy podatkowego naprawdę nie jest taka trywialna, że przychodzi człowiek, zadaje w dwóch zdaniach pytanie, od razu udzielam odpowiedzi.
No coraz
To często i godzinę zajmuje, albo i więcej ustalenie, jak ktoś powinien się rozliczać.
jasne, ale no jak mówisz, to jest kosmos i jestem pod wrażeniem ogromu wiedzy i rzeczywiście tych przypadków jest, jest ogromnie. A chciałem Cię zapytać odnośnie systemu zdrowotnego w Polsce w ogóle. Co o tym myślisz, bo jakby państwo trwoni różne pieniądze na, na różne rzeczy, już nie wnikajmy w to, ale jednak służba zdrowia dzisiaj leży, tak? Jak chcesz iść do lekarza, to i tak naprawdę jak coś ci dolega, to i tak idziesz prywatnie. Mówimy, że oczywiście jak jest operacja i tak dalej, te rzeczy, no to okej, robisz w szpitalu, ale umówmy się, jak coś się coś dolega, no to raczej służba zdrowia nie działa, no bo na rehabilitację się czeka rok, na różne rzeczy się czeka, na wizytę u specjalistów latami, tak? Więc ma, czy masz na to jakiś pomysł?
Czy od lat mówię, jaki mam na to pomysł. Weźmy w nawias to, co się dzieje od dwóch lat, bo to jest kompletna już patologia i wróćmy, załóżmy, do roku dwa tysiące dziewiętnastego. Są dwa problemy w polskim systemie ochrony zdrowia. Pierwszy jest taki, że nie mamy rynkowych mechanizmów, to znaczy usługi są teoretycznie za darmo, a skoro one są za darmo, to za bardzo się ich nie cenimy. Ludzie się zapisują na wizytę u lekarza, potem nie przychodzą, chodzą na niepotrzebne badania, no bo czemu nie, skoro za to nie płacę, to co sobie będę żałował, tak? Potem osoby, które rzeczywiście potrzebują tych badań, stoją w bardzo długich kolejkach. Jeżeli ktoś dostaje wizytę u endokrynologa za trzy lata albo jakąś operację za siedem lat, to przecież ten ktoś w międzyczasie pójdzie prywatnie, albo umrze, albo w ogóle wyzdrowieje, albo wyjedzie z kraju, zmienią mu się plany, zapomni być może o tym. Nikt mu nawet tydzień wcześniej, po czterech latach nie przypomni, panie, masz pan zabieg, przyjdź tutaj, tak? Potem się dziwimy, że ludzie nie przychodzą. No, no gdyby prostą, proste przypomnienie, es em es-a z przypomnienia jakby komuś wysyłać. Jeżeli ja się zapisuję do, nie wiem, do mechanika samochodowego albo do dentysty, to dzień wcześniej ktoś do mnie dzwoni albo pisze es em es-a, czy sprawa jest aktualna, tak? A w polskim systemie ochrony zdrowia nie. Każdy liczy, że po czterech latach wszyscy będą pamiętali, że mają przyjść do lekarza, więc stymulujemy popyt na usługi medyczne przez to, że to jest zupełnie darmowe i nie trzeba się tym w ogóle przejmować. Z drugiej strony ograniczamy podaż tych usług medycznych poprzez przesadną regulację. Są rzeczy, których żeby wykonać, naprawdę nie potrzebujemy lekarza z skończoną medycyną i specjalizacją. Proste rzeczy, nie wiem, nastawienie nogi czy cokolwiek, kiedyś robili ludzie bez wykształcenia medycznego i dawali radę. Nie ma potrzeby regulować każdej czynności związanej z ludzkim zdrowiem. Idealny czy taki półśrodek, jaki można zrobić, takie mikropłatności rzędu pięciu, dziesięciu, piętnastu złotych za skorzystanie z lekarza, za dzień pobytu w szpitalu czy za jakieś badanie, bo wtedy ludzie się chociaż chwilę zastanowią, czy te pięć złotych, to wiadomo, że jest nierynkowa stawka, że ta wizyta kosztuje znacznie więcej niż pięć złotych, ale gdyby chociaż pięć złotych trzeba było zapłacić, część ludzi by się dwa razy zastanowiło, czy na pewno potrzebują niepotrzebnej wizyty u lekarza i by się to trochę odkorkowało. Więc to jest pierwszy problem, że nie mamy tam w ogóle żadnych zjawisk rynkowych. Drugi jest taki, że tym wszystkim kontrolują urzędnicy, to ten cały system jest dziurawy, tam pieniądze wyciekają w najróżniejszy możliwy sposób.
Polski system ochrony zdrowia to jest takie wielkie, dziurawe wiadro. I teraz ludzie mówią, żeby tam było lepiej, to trzeba więcej wody nalać do tego wiadra. No nie, bo ta woda tymi dziurami zaraz wyleci. Wcale nie będzie lepiej, jeżeli więcej pieniędzy dolejemy do tego systemu. Dzisiaj przeczytałem wypowiedź wiceministra zdrowia, który powiedział, że niektórzy lekarze z tych z przychodni nie chcą leczyć ludzi chorych. No to, to o czym my tu rozmawiamy? Jeżeli lekarze odmawiają leczenia ludzi chorych, to w jakim systemie my żyjemy? To jak to zostało zorganizowane? To jest po prostu dramat. Więc pierwszy krok to te mikropłatności, drugi system z Singapuru. Tańszy niż polski, jakoś jedna z najwyższych na świecie, więc nie kopiujmy rozwiązań ze Stanów Zjednoczonych, bo są absolutnie dziadowskie. Oni wydają osiemnaście procent P K B na, na zdrowie, chyba dwa, ponad dwa razy więcej niż Polacy, a mają to na beznadziejnym poziomie. Kopiujmy rozwiązania Singapuru, są po prostu dobre. Więc to pierwszy problem, że to wszystko jest źle zorganizowane, a drugi jest taki, że Polacy się starzeją. I to nie tylko Polacy, ale i lekarze Polacy też się starzeją. Efekt jest taki, że im jesteśmy starsi, tym więcej lekarza potrzebujemy, tym częściej chorujemy, tym częściej musimy się leczyć. Ale skoro lekarze są też coraz starsi, to zaczną przechodzić na emeryturę, a tych młodych jest mniej. Stąd w następnych pięciu, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu latach lekarzy będzie mniej niż teraz, a chorych będzie więcej niż teraz. Więc lepiej tu już było, teraz będzie tylko gorzej.
Powiedziałeś trochę niezbyt optymistycznie, ale, ale tak jest. To widać na co dzień, jak się jest w tych kolejkach. Powiedz mi trochę o tym, co się też dzieje nad cenami gazu, prądu i tak naprawdę mówi się właśnie, że tak jak mówisz, dobrze już było, że drożyzna nas teraz dopiero czeka. I to są niesamowite, no właśnie spra- niesamowite cie ważne sprawy. I czy historia też pokazuje, że czasami nawet takie podwyżki mogły wywrócić kraj? Czy ty myślisz, że ludzie mogą wyjść wreszcie na ulicę i no, zbuntować się, no bo, no bo niedługo może ludzi nie być naprawdę stać na podstawowe potrzeby, tak? Już te programy, które rozdają, mogą też być za małe.
W Polsce to nie bardzo w to wierzę. Polacy są bardzo tolerancyjni, bardzo spokojni, bardzo chcą się ruszać cztery litery na ulicę. Natomiast w Europie Zachodniej czy Południowej to znacznie prędzej. No niestety Unia Europejska przyjęła politykę, że surowce muszą być drogie, prąd musi być drogi. Teraz Putin zakręcił rurę z gazem i gaz też jest drogi, w wyniku czego zarówno produkcja czegokolwiek, jak i życie w Europie zrobi się nieprzyzwoicie drogie. Jeżeli dodamy do tego te sprawy różne podatkowe, inflację, to nagle się okaże, że koszty życia mocno się zwiększą. Teraz ludzie dostają pisma z banków pokazujące, ile rośnie rata kredytu hipotecznego, dowiadują się, ile więcej będą płacili za prąd, za gaz, ile więcej będzie kosztowało przedszkole czy inne usługi. Nagle się okaże, że trochę nam pieniędzy w kieszeni brakuje. Jest to niestety smutna konsekwencja tego, co w Polsce i na świecie dzieje się od wielu lat. No niestety to nie jest tak, że jak się drukuje pieniądze, to ich nagle jest realnie więcej. Albo jeżeli zabieramy jednym i dajemy drugim, to wszyscy mają więcej. Nie, to nie jest prawidłowa polityka i ona właśnie w takim dłuższym terminie prowadzi niestety do zubożenia, biedy i inflacji.
Mhm.
A co byś polecił, bo wielu zazdrości Ci tych prezen- umiejętności prezen- prezentacji siebie, rozmowy, takiego spokoju. I czy masz jakieś takie książki, nie wiem, coś, co mógłbyś polecić naszym widzom, nad czym się wzorować, żeby mogli chociaż trochę zyskać tej jedną dziesiątą tego, co ma Sławomir Mentzen?
Jeżeli chodzi o sposób wypowiedzi,
Wypowiedzi, w ogóle prezencji, e, rozmowy.
to nie przypominam sobie żadnej książki na ten temat. W momencie, w którym zacząłem występować publicznie, po prostu zacząłem szukać informacji, jak się to robi. Oglądałem różnego rodzaju kanały na YouTubie, głównie anglojęzyczne, gdzie ludzie mówili, jak należy występować, na co należy zwracać uwagę i się od nich uczyłem.
Pamiętasz jakieś na przykład?
Już w tym momencie nie, bo to było kilka lat temu. Bardzo ważne jest to, żeby się nagrywać, bo wtedy widzimy swoje błędy. Na początku, teraz już tego nie robię, bo w ogóle nie mam czasu, ale na samym początku, kiedy tych wystąpień było mniej, to je oglądałem, przyglądałem się swojej mowie ciała, przyglądałem się temu, co i jak mówię i starałem się to naprawiać. I po kilku latach takich prób i błędów wyglądało to coraz lepiej. Teraz nie jest już na zupełnie tragicznym poziomie, ale jak pamiętam swoje nagranie z roku dwa tysiące szesnastego czy z roku dwa tysiące siedemnastego, to był absolutny dramat. W występach publicznych naprawdę najważniejsza jest praktyka. Nikt się z tym nie rodzi, trzeba po prostu kilka, kilkadziesiąt, kilkaset razy wystąpić i wtedy jest coraz lepiej.
No, zazdroszczę Ci. Prawie kończąc, jeszcze jest temat nieruchomości, który wszyscy, wszyscy nasi e, widzowie pytają. Czy według Ciebie ta bańka, wi- wiadomo, że nie masz tej kuli, ale bańka już pęknie, właśnie trochę powiedziałeś o tych stopach, że dostajemy już te ceny e, nowych rat, które są rzeczywiście dużo większe. Mieszkania są na olbrzymiej, kosztują bardzo dużo za metr i czy według Ciebie zacznie zaraz spadać i czeka nas jakby kryzys właśnie w tej branży, to co, co przenosi się na zmniejszone budowy, budowy i tak dalej.
Nie mam szklanej kuli, nie wiem, co będzie. Gdybym miał stawiać, gdybym musiał stawiać, to postawiłbym na to, że nieruchomości póki co dalej będą jeszcze drożały. Ja wiem, że rosną stopy procentowe, stąd koszty kredytu rosną, ale zwróćmy uwagę na to, że chyba połowa mieszkań w Polsce kupowana jest za gotówkę. A różnica pomiędzy stopą procentową, odsetkami, które można uzyskać z lokaty czy z obligacji, a kosztem inflacji cały czas jest bardzo duża, mimo że to stopy procentowe trochę już poszły do góry, stąd dalej opłaca się kupować mieszkania niż trzymać pieniądze na koncie. Stąd gdybym miał stawiać, to bym postawił na to, że jeszcze jakiś czas te ceny nieruchomości będą rosły, a co dalej będzie, to nie mam zielonego pojęcia. Tylko proszę się mną nie sugerować. Ja nie jestem inwestorem, ja nie inwestuję pieniędzy, więc nie wypominajcie mi tego, jeżeli się pomylę.
Sławku, no to bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Życzę Ci dalszych sukcesów. Bardzo się cieszę, że są takie osoby jak Ty, którzy pomagają przedsiębiorcom i no, trzymajmy się tego, że, że naprawdę nie jest aż tak źle, bo zawsze mogło być gorzej, ale tak jak powiedziałeś, dobre już było, więc no niestety brońmy się jak możemy. Dzięki wielkie.
Również dziękuję.
Dziękuję.